Zobaczymy pozostałe tryby, jakie tutaj są. Na czas. Naprawdę wymowna nazwa na czas, to ja kurde piję piwo. Ale nie, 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 to o coś innego chodzi. Czas. Pozostało 90 obiektów. Aha. To też jest fajniejsze, wiecie? Tylko czemu mi tak wolno ten ludek chodzi? I co, ja będę musiał wszystkie zebrać, tak? A kurde, to nie lada wyzwanie. Jakie w ogóle komuś się to udało? Przecież tego jest kupa. I jeszcze więcej. No, no. Już widzę, tylko 43 obiekty zostały. To chyba ciągle dużo, aczkolwiek coraz bliżej celu. Podoba jeszcze mi się w tej gierce oprawa audio, bo naprawdę jest bardzo fajna i tu bodajże dodatkowo samego autora całej gry, czyli zarówno grafika, muzyka, jak i sam silnik jest z jednej osoby, jaki mam, i to mnie bardzo cieszy. Zresztą posłuchajcie sami.
Nie wiem, gdzie jest ten ostatni robak. Zgubił ja ten cały silnik, czy jak to ma, źle nie kompletnie wskazuje. Przecież tam nic nie ma, co ty chcesz? No. Lecę, lecę tam, gdzie mi pokazujesz. No i co? Nie ma nic. Koniec, udało nam się. Zrobiliśmy tam jakiś wynik, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Śledziu, żeby było tak bałtycko. Śledziu, tak jest, 113. Nie wiem, czy się cieszyć, czy płakać. Dobra, mam nadzieję, że prześledziliśmy wszystkie tryby gry. Mi gierka jakoś specjalnie się nie spodobała, aczkolwiek powiedziałbym, że jest to dobra gra. Jest to na pewno dobry tytuł, ale wątpię, że przyciągnie mnie na dłużej. Po prostu gierka na dwa razy. Także znając, że się nie wrócę do niej. Przykro mi. Bye.